Proszę Państwa, ściana jest jednym z podstawowych elementów budynku i mm, głównie ze względów konstrukcyjnych, ale również bardzo ważną rolą ściany są parametry termiczne budynku. I tutaj ściana ceramiczna, a więc produkty naszej firmy cegły Porotherm są, myślę, bardzo dobrym rozwiązaniem, jeśli chodzi o budownictwo pasywne czy energooszczędne. Ceramika jest materiałem stosowanym już od wielu tysięcy lat w budownictwie, materiałem sprawdzonym i co najważniejsze, bardzo przyjaznym człowiekowi. A więc jest to materiał sprawdzony, a jednocześnie jest to materiał, który ciągle ewoluuje. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na nasz najnowszy system. Jest to system Porotherm Dryfix, system do murowania na sucho. Cegieł nie łączymy tutaj na zwykłą zaprawę, do której dodajemy wody, lecz łączymy na zaprawę poliuretanową. Jest to sposób bardzo szybki łączenia ścian oraz unikamy zawilgocenia tej ściany. Ściana taka powstaje bardzo szybko i jest możliwość od razu użytkowania tego budynku tuż po wybudowaniu. Unikamy zawilgocenia ściany, a co się z tym wiąże, obniżamy koszty ogrzewania tego budynku, szczególnie we wstępnym okresie użytkowania. Gdy pomyślimy o tradycyjnym murowaniu ścian, w takich ścianach w pierwszym okresie użytkowania mamy wiele setek litrów wody, która na, musi zostać odparowana. Jeśli chodzi o system Dryfix, unikamy tego problemu i, i tutaj mamy ścianę zupełnie suchą, a więc gotową do użytkowania. Jeśli chodzi o kolejne zalety produktów naszej firmy, to jest to, że zapewniamy pełny serwis techniczny. Jesteśmy w stanie przeszkolić ekipę wykonawczą, aby uniknąć problemów związanych z odpowiednim wykorzystaniem tej technologii. Tutaj zarówno doradcy techniczni, jak też serwisanci techniczni przyjeżdżamy do klienta na budowę, zwracamy uwagę, jak prawidłowo należy taką ścianę wykonać, jak uniknąć błędów, których naprawa później może być bardzo kosztowna.